Halo, halo, cześć, z tej strony Masta M. A dzisiaj jak zwykle jestem nieprzygotowany w tę grę, ale jedziemy z tym. Pa, po polsku jest, aktualizacja jakaś była. Ale beka, ty, gra zapisana. O nie.
Your ass better be tighter than a nutcracker, 'cause I'm about to go knuckle deep, dude.
Lepszą, lepszą grę, fajnie, fajnie. A to jest ten, ten twórca gry chyba to jest. Major Mike J. O nie, to jest misja już z bossem na samym początku. Dobra, mamy rakietnicę, bo kiedyś tam podniosłem, gdzie on był? O nie. Ja wiem, że się te rakiety da się odbijać jakoś, ty, czekaj. O nie. Wybuchło. Dobra, dawaj gościa. Dostanie? Dostał. Pięknie. Są samonamierzające, nie? A właśnie, ja mogłem je kopać przecież. Mówię, jak ja mogłem je odbijać, a może i nie? Dobra, może mi się coś wydawało. Ty. Gościu malinowy. Nie dostał, kurde, ale wybuchło koło niego. Muszę w niego centralnie trafić? Jo, ale beka. Cyk, dostał za jedną trzecią zdrowia praktycznie. W głowę musiałem go trafić chyba. Tu ptaki już leżą. Trafione. I cyk, i został na hita. To może już go już dobijemy. Tradycyjnie. Pa, cyk. Cyk. Traf w rakietę, pyk, ładnie. I traf gościa. Dostał. I spukało go w kiblu, co nie? Dobrze.
Mission accomplished with extreme prejudice.
O, w końcu jakiś achievement dostałem, ty. Pół... Pół grę, większość gry praktycznie przeszedłem i kilka achievementów zdobyłem, nie wiem, misja tylko bossa zabić i tyle. Dobra, no nie, no fajne, takie misje lubię, ty. Było widowiskowo. To był chyba ten, tak jak mówię, twórca gry mi się wydaje. Bo kojarzę go tam z tego, z twarzy, nie? <laughs> Coś, coś pamiętam, coś kojarzę. Pa, po polsku mamy. Beka. Zainteresowali się chyba, bo tam coś skomentowałem raz im, nie? Coś im raz skomentowałem, się chyba zainteresowali generalnie. Pa, jest coś, jest. Po polsku większość rzeczy jest. Ty, co mi strzelasz, ty? Ale beka, nitro nawet zmienili. Aktualizacja weszła do postala. Uuu, beka, dobrze. Wszystko jakoś inaczej wygląda. Dobrze, dobrze. Zmieniają. Może jeszcze raz nagram tę grę, tylko w trudniejszym trybie. Kiedyś. <laughs> Generalnie z tego co widzę, to twórcy tutaj bardzo dużo zmieniają w tej grze co chwilę i bardzo mnie to cieszy. Fa- coraz fajniej ta gra wygląda, nie? I coraz lepiej działa, to mnie bawi, to znaczy to mnie ten... To mnie jak najbardziej tutaj satysfakcjonuje, bo fajnie się gra w tę grę. Wiadomo, często jest niektórych fajnych bugów dużo, ale fajnie się gra mimo wszystko, co nie? Dobra. W końcu to tutaj <laughs> ugasiłem po całym, cały tygo-, tydzień czekała na to ta straż pożarna.
It's a good thing I had two of those.
No, zobaczcie, tak fajnie nawet się jeździ tym skuterem trochę lepiej. Jakoś szybciej jeździ i generalnie fajniej ta mapa jakoś tak wygląda, nie wiem. Nie wiem, co oni tutaj zrobili, czy coś zmienili w kodzie, czy... Nie mam pojęcia, ale fajnie się gra w tę grę jakoś.
Sfortunato, dude. But it looks like you've ended up on the wrong side of things. Let's just say the family is not pleased.
O kurde, Vince teraz będzie mnie atakował, jo? Widzę Vince'a, dobra. A ja mam co tu zrobić? Się wbić w nich, jo?
Ow. Ow.
Dobra, tu jest Vince gdzieś, o kurde. To jest Vince, ale beka.
Oh, I don't think I'm supposed to bend that way.
Co ja tu zrobiłem? Nie.
Hmm, so there is life after death.
Ty... Czekaj, nie. Dobra, jeszcze raz, ty.
Sfortunato, dude. But it looks like you've ended up
Sfortunato, dude. Wjedziemy tam. O, ale skuter mój teraz nie ma nitro. Nie. Nie, gra mnie pokarała.
Hey, that's my favorite skull.
Gra mnie pokarała. Wjedziemy mu na plecy tam gdzieś jakoś. Ale twardzi są. Ile on ma zdrowia tej?
There's nothing like a good bout of indiscriminate mayhem to really get your day going.
Czyś tu nie przesadził? Gdzie jest Vince? Tu gdzieś się odpalił Vince. Tylko gdzie on jest? Jest. Gościu malinowy.
Ow. Ow.
Nie.
Shit.
No, bierz to, kolego. Postal dwa tu coś było napisane.
Whoa, dude. Somebody wind up the clock.
Cyk, cyk, cyk. Cyk, masz gościu malinowy, cyk, cyk.
And another one bites the dust.
Masz po głowie. Jeszcze jeden w piach. Następna misja, ciach. Dobra, wszyscy zabici, jak zwykle. Dwóch bossów jedziemy w jednym odcinku. Bierę sobie teraz samochód i jedziemy z tym dalej. Dobra, ja tu spróbuję z nim uciec. Nie chcę się z nim bić tam. Nie mam hajsu nawet. Pięknie. Vince'a zabiję i nie mam hajsu. Ty. Kapelusz ci spadł. Masz dziury, dwie dziury w głowie i jeszcze żyjesz, patrz. I się teraz stoisz i patrzysz na mnie, jak przeładowuję. Czekasz na śmierć, gościu. Cyk. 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 Dobra. Dobrze, że ten skin się broni zmienił, bo łatwiej ją widać, nie? Tak sobie jadę i tu sobie widzę, ty, patrz, mogę sobie ubrać ubranie normalnie, ty, a ja coś kombinowałem, jestem normalnie ciemny. Ciemny, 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 dobra, nie wiem, na razie i tak zostanę ten chyba policjant, bo nikt mnie nie bije, żadna policja mnie nie atakuje, więc będzie na razie okej. Ale będę widział, wiedział na przyszłość, może przejdziemy sobie jeszcze raz tę grę. Elo. No i fajnie mówię, twórcy naprawiają. Dobra, ledwo co tutaj pochwaliłem tę grę i twórców, nie? A tutaj generalnie już trzeci raz wczytuję, bo tak, tutaj gdzie przejeżdżam teraz przez te tory, boss mi się wczytuje. Yy, znaczy wczytuje, raz mi się wczytał, jak teraz się nie wczyta, no wczytał się znowu, no nie. Dobra, ja to wczytuję znowu. No i... Dobra, tutaj no mówię, przed chwilą pochwaliłem twórców, a wszystko się tutaj sypie, znowu musiałem wczytać, bo znowu był boss, a na końcu tam jak dojeżdżałem to... Kurde, może tu jest jakiś boss po prostu, nie wiem. Trzeba go rozwalić, bo raz przejeżdżałem, było dobrze, ale nic się nie załączyło. Te save'y też są tutaj posrane, bo nie wiem, nie są po kolei teraz poukładane. Mówię, chciałem pochwalić tę grę, a tu coś się za chwilę psuje i generalnie coś jeszcze chciałem mówić. Nie wczyta się bosiwo? Nie wczytało się, dobra. Nie wiem, mi się wydaje, że tu nie powinno się tu nic wczytywać, ty. I mówię, dojeżdż-, dojechałem do końca i mi wywaliło w ogóle grę. Co to jest? Jakieś te nowe znaczniki się pojawiły na mapie? Czekaj. Co jest? Może są jacyś mini bossowie czy coś? Nie wiem, dobra, na razie tego nie sprawdzam. Jadę sobie. Może nie wiem, nie ogarniam po prostu może czegoś.
No, ale dojechałem i mi wywaliło kompletnie grę i nawet y, nagranie mi się wywaliło i wszystko, nie? Zaraz zobaczymy. No i generalnie też zaczęło mi się tak czasami momentami gdzieś lagować ta gra, czego to nie miało miejsca wcześniej. I co jeszcze chciałem? No nie chcę po prostu, nie mam też na wydajności ustawionej na maksa, znaczy wszystkiego na ultra nie mam, dosłownie, bo mm, no, gram na laptopie mimo wszystko, nie? Zdałem sobie sprawę, że ta wymiana tej pasty i tak dalej to, to jest o kant dupy otłuc i dopóki nie będę miał zwykłego peceta, to sytuacja nie będzie o wiele lepsza. Dobra, dojeżdżamy sobie tutaj. Tu już raz byłem, co nie?
So you've come to challenge me, pendejo? Tengo los huevos de acero.
A, i teraz po kolei będę bossów rozwalał chyba, co nie? Dobra, strzelam z tego.
Ow!
Gdzie jest ten typiarz? Tu nie mogę wejść.
Ooh, sorry, I don't play well with others. Oh, I don't think that's supposed to end that way.
Znowu kapelusze latają, tu też nie można wejść znowu. Te drzwi niby się... Niby są otwarte, nie? Zobacz, co się dzieje. Co on taki skok robi teraz? Ale beka, ty. Jak to wygląda na tym? Ślizgiem robisz. A ja coś widziałem na tym, na... Na fanpage'u. No ale co, co z tego, że ślizg robisz? Jak nie mogę drzwi otworzyć, co nie? Gościu się zrespił i tu znowu mamy jakiś problem. Dobra, idę tędy, poszukam, tu może gdzieś będzie.
<laughs>
<laughs> Cyk.
Funny, that's what my therapist said.
No w stajni go na pewno nie będzie. <laughs> O, tędy jest wejście. Tędy jest do domu otwarte wejście. Cyk.
Ow!
Gitary w kuchni macie? Fajnie sobie gracie. Gubiło klatki.
Ow!
On tam przyczajony jest. I tak. Podwój swoją moc.
Every man's dream. Nothing like a little pick-me-up.
Witaminowa moc. I szukamy bossa. Gdzieś powinien być może. Trochę może za szybko tego użyłem.
Damn.
Ale dobra. No, a tutaj też widzicie, co się dzieje, nie? Podwójne drzwi, co nie?
Locked.
El Plago, dobra, jedziemy z tobą. El Plago.
Ooh, shit. Whose hands are... Hmm, tasty.
Witaminki, podwój swoją moc.
Double time it.
Dobra, z kałachem go. I jeszcze weź się ulecz.
This stuff can't be good for me, but I feel great.
I jedziemy na pełnym w ciebie, typiarzu. Cyk.
Just sharing some extra ammo.
Patrz, dosłownie na sekundę.
Easy.
Dobra, trzech bossów mamy zaliczonych. Jedziemy do następnego. Poznaj szefa. Ty. O, jest. Słychać gościa, dobra. Dobra. Tu ile hajsu. Szkoda, że nie mogę tego podnieść. Bym miał chociaż na, na skutery, co nie? Dawaj, tu może coś będzie. Sztabki złota. Mm. Ale nic nie można dostać, nie? To tak jak taki koszmar. Bo jesteś ty w skarbcu pełnego hajsu, a co ładujesz w kieszenie, to i tak nic z tego nie będzie. <laughs> Chociaż daj se pograć w bilarda, co nie? <laughs> Nic. Tyle tu fajnych rzeczy, no tyle tu gier wstawili. Może kiedyś to dadzą do użytku, mam nadzieję, nie? Tu jakie wielkie szachy mają. O, w takie szachy fajnie by się grało. Nie, no.
Ow!
Cyk. Dobra, jedziemy do następnej misji. Może ta gra jest trochę popsuta, co nie? Ale i tak ją nadal kocham. <laughs> To tak trochę tak jak z Postalem dwójeczką, chociaż no Postal nie był jakoś zepsuty czy coś, ale no ale tu fajne są te, no fajnie w ogóle zupełnie jest jak, jak stary Postal ta gra, co nie? No, podoba mi się bardzo. Dobra, działaj tu bosiwo następne. Ale hajsu więcej daj najpierw, dobra. I tutaj pewnie co? Do windy się sz-, będzie szło. Penthouse piętro. <laughs> Dobra, tutaj trzeba się przygotować. Nie mam kałaszka. Z czego tu wjedziemy? Dobra, z M czwóreczki. Zostaw mleko, dobra. Zostawiam mleko. A, aha, jeśli tu zostawiłem mleko, to ja chyba wiem, kto to tu będzie. Tu będzie kolesiuwa.
Hello? Mister Boss Guy? You around?
Panie szefie, jest tu pan?
At last, we meet face to face.
No już wiem, kto będzie szefem w takim razie, jak mleko miałem zostawić.
I've long been expecting this moment. It's time the secrets you seek be revealed to you.
The boss. Tak jak mówił Sinan na mnie.
Oh, great, finally!
My boss.
You wouldn't believe what I've been through this week to get here, but it'll all be worth it in the end once I know where my stolen trailer home ended.
It's time I formally introduced myself to you.
Nie, myślałem jednak, że...
Son, I am your father.
Father, yeah, I got that when you said son.
<laughs> Synu, jestem twoim ojcem.
Uh, hang on a second. Aren't you supposed to be dead?
Are you referring to your stepfather?
<laughs>
Huh, yeah, I guess that does explain the grave thing. Anyway, it's been nice meeting you and all, Pops, but uh, did you have any insight to give on the whole trailer home matter?
No, bo w dwójce był, no, że ojca na grobie, coś tam, jo, jo.
I brought you here to reveal this truth. Blood is thicker than water, and that's why fate has inexorably destined us to meet after all this time.
Beka, gościu bez zębów, fajnie zrobili go.
And let me guess, you want me to join you?
No.
<laughs>
With all other powers in town purged, there's only one left here who could stand to challenge me. My own flesh and blood. And that's why only one of us will be walking out of here today.
O.
I see.
Wyzywasz mnie na pojedynek?
I don't suppose you'd wish to do the tearful reunion thing instead.
We're at the place called Climax, and the time called now.
No dobra. Napił się, to ja też bym tutaj coś zażył. Jakieś tu witaminy.
Lactose intolerance, my one weakness.
<laughs>
But how did you know?
O!
Whoa!
To bez walki się obeszło. O kurde. Ale tu wysoko.
I regret nothing, except you.
<laughs> Ale beka, co nie? I obniżałem obydwóch. <laughs> No tego to się nie spodziewałem i co? O, przeżyłem, dobra. Trzyma mnie ta kochanka. Dobrze.
Phew, thanks. I, I wouldn't have expected that you, uh... Huh?
O, znikła, dobrze.
Hmm. You know, this is a nice place, but it just isn't home.
No, dobra, fajnie. Dobra.
That about wraps it up.
No i to tyle, ale co, z całej gry tyle? Nie mówcie, nie mówcie.
Ugh. Health bite my ass!
Co aktualizacja listy zadań? No i co, nic nie ma dalej?
That stuff is addictive.
Nie. Serio, i tu nawet bramka nie jest tu rozwalona. Daj, skoczę tam za nim. Ja nie chcę. Koty lecą z tego. Z nieba. No nie, serio, to jest koniec gry już. Nie. Nie, proszę, nie. Dajcie sobie pograjcie, pograć jeszcze w to. Nic tu nie mam poza fajnym widokiem. I też super nie jest. Jakiś, o, tu na ten reaktor jest ok popatrzeć, ale dobra.
That was a bust. Despite all these familial revelations, I still don't know where my trailer home is. Seems there's nothing left for me in this town then, and what better time is there to pack up and leave? Oh, crap! That means I have to find Champ first.
O, dobra, a jest Champ.
Oh, there you are. Well, that takes care of one thing.
Kurde, myślałem, że będę go szukał. No, dajcie misję.
Now let's see about the skipping town part.
No dobra, coś się jeszcze będzie działo. Siema, Champuj, co tam? Masz tu kotka z lufy. Elo, elo, elo. Dobra, jedziemy z tym. Cyk, co, gdzie to teraz? Dobra, to może coś tu jeszcze będzie. To ja w takim razie y, żegnam się z wami fajnie, serdecznie. Mam nadzieję, że odwiedzicie mnie jeszcze. Pozamiatane. <clears throat> Dobra, trzymajcie się, na razie.